Are we ready, Franek?
Jest.
No, a więc dzisiaj gramy w Terraria Calamity Mod z innymi modami. Tak.
Tak. Dzień dobry, też tu jestem.
Seed to będzie 69420. Dobra, taki jest seed. 69420.
Let's go!
No, o. Czekaj, muszę znowu to zrobić. Jakby mnie tu bije dużo rzeczy.
Dosłownie cały czas mi się Vanilla Calamity Mod Music ładuje, a ja mam wyciszoną muzykę, kurwa, w Terrarii.
O, nie, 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 dobra, ja muszę się wyleczyć.
Czym?
Potionami, które dostałem. A, i chuj, nie umarłem. What? Dostałem. Mam dwa lak. Dostałem dwa. O ja pierdolę. Franek. Ja tu umrę zaraz. A wojnie, bo mam.
Czekaj na mnie.
Ło, ale tu zapierdala!
Buduj nam bazę po prostu.
No, chciałbym, tylko że mnie napierdala połowa ludzkości, a nawet nie ludzkości. 21 tysięcy, kurwa, slime'ów się na mnie zrespiło. Czemu to się przytele... Ej! Ej, nie teleportujemy się, halo! Zakaz teleportacji, kurwa. No, to w tym momencie zabijam ostatecznego bossa już, póki Franek się ładuje.
Dobra, to w takim razie witamy. <laughs>
Po dłuższej przerwie problemów technicznych witamy.
Tak.
O, o, o. No nie chciałem ci tego zabrać, jak chcesz, to ci oddam całe drewno, jakie mam. Mam 600 drewna, Franek, w ogóle, więc wiesz. Gdzie jest ta linijka, którą zawsze widziałem? O, tu jest. Superancko.
O, o. O, o.
No i zajebiście.
Na luzie, pato. O, o. One mnie one-shotują.
No co za zjeb!
A, to jest.
Da się mu wyłączyć, żeby nie mógł otwierać tych drzwi?
Da się go wyłączyć?
No, o, <laughs> on ma tą rączkę.
Co?
O, to jest ten obraz, który się nazywa Dark Side of the Hollow.
Yo, ale fun, ale fun.
Let's go! Mam z niebieskiego kultysty, kurwa. <laughs> No po chuj mi to. Kurwa, guide, jak ja cię uwielbiam, nie?
Zabij.
No czemu on otwiera te drzwi? Jesus!
Jebem.
Widzę Lucky Buga. What the hell? Franek!
Zdobyłem latający dywan.
<gasps> Yo!
Chodź tu, świnio. A, chciałem położyć jeszcze tego. Obraz. No nie, no! To się nie robi! Ten obraz jest na 3.
<laughs>
Wiesz co, Franek, jednak redesign na 3 będzie. Będą te dziury. Musimy przesunąć wszystko o parę bloków.
Ja pierdolę.
O nie, ja nie mam nawet potiona, żeby... O ja pierdolę.
To umrzemy najwyżej. Czym się przejmujesz?
Idę się zabić.
Go.
Zdropnąłem z siebie jak coś 6 golda i 77 silvera.
Początki w Terrarii są najgorsze, potem jest super.
No, zwłaszcza jak cię na...
Prawda?
Prawda, hajs. O ja pierdolę, nie, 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 nie. O, lucky bag. <gasps> Poggers, gdzie ja to mogę postawić? <laughs> O kurwa, jakie złoto. Jak tu przyjdziesz do domu, to ci pokażę. Patrz, Franek. Patrz, co mam. Chciałbyś usiąść ze mną?
Podcast Terraria.
Prawie wygląda, jakbyśmy się całowali. Co to jest? Encumbering? Jasne! Więcej ich tu wpuść, kurwa! Zaproś całą rodzinę! Patrz, jak nasz domek ładnie wygląda.
Bardzo ładny. A ja ci muszę coś pokazać.
Kurwa, ja mam... I need this shit right now.
<laughs> Dostałem jakąś broń. Infernal Chris. Aha, jeden. <laughs> Okej. Jeden Infernal Chris, którym się rzuca.
Bo.
I go właśnie zużyłem.
O! Tindirin. No weź mnie napierdol, na hita. No dawaj. Bo szczerze może to całkowicie serio zrobić.
Zrobił. <laughs>
Nic nie widzę. Help me. Help. Help.
Jak ty możesz wykopywać złote skrzynki?
Wiesz, jak ją opróżnisz, to wtedy będziemy wykopać, wiesz?
Aha, to nie wiedziałem, że to tak działa. No.
O, skrzynia. Wow.
O.
Zostaw mnie.
Zbieram sobie tu rzeczy. Ała! Ała! Kurwa! Imagine. <laughs> Terraria, ale gram na hardkorze.
<laughs>
Ale się czuję jak pierdolony kret. Po prostu zamiast chodzić po powierzchni, to ja się kopię tunelami jakimiś do lutu.
Mam tego, laleczkę voodoo.
Dobra. A ja mam Lucky Baga mod. Czyli pewnie z modów item.
Oj.
Axe of Purity.
Już zacznę segregować rzeczy nasze.
Ale poczekaj, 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 kolego.
Co?
O kurwa mać, dobra, leci. Ślamazara. O, what the fuck? Ile tu jest tych Lucky Bug? Uj, to taki dosyć potężny. Ile was tu, kurwa, matka was więcej nie miała? Leży! Shadow Diamond! Ty, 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 ty.
Tutaj.
Właśnie, Franek. Trzymaj to. Może ci się przydać, nie wiem. Whatever.
Ale nawet mi się nie przyda.
Jezu, ale to będzie cudowny odcinek, gdzie dosłownie nic nie będzie widać połowy odcinka, bo nie mam kurwa pochodni żadnej. Ani światła. O.
A!
Ała.
Było powiedziane, że to będzie łatwe.
Czy to było łatwe?
W sumie.
Ale po prostu mnie zadało dużo obrażeń. Gówno. O, kondom. Wstęp bloczek piasku. Let's go.
A ja slime hooka teraz dostałem.
Honey Wall i Ebonkoi. Let's go.
W takim razie tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Bo u nas on już trwa ile?
Zrobiliśmy absolutnie nic.
No, <laughs> szczerze.
Co robi ten monolith? O, pokazuje czas! Nie, on jest na dwa bloki.
Dobra, to my kończymy ten odcinek. Więc dziękujemy wam bardzo za oglądanie i będziemy się widzieć w następnym, z czegokolwiek on będzie.
Ile rzeczy.
Więc do zobaczenia, nara.
No, no, no.